No dobra, pokaż tą tajemniczą walizkę. Może niektórzy się domyślali. No, otwieraj!
Przydałoby się takie światełko teraz <laughs> do środka. Takie.
Nie, nie mam.
Teraz będzie blur.
Nie będzie. Sztućce. Nasze w prezencie ślubnym od mojej babci.
No.
Pokaż jeszcze pot. Czego musimy teraz użyć właśnie. <laughs> Wyciągnąć.
Tego.
Tak, tego musimy użyć. Tego musimy użyć.
Tego. Mogę wziąć to, wiesz, do takiego mieszania na razie, wiesz, samą tą łychę.
No w sumie racja, to zamieszanie, ale ogólnie to jest śmieszne. To mi się podoba. O, jakby kogoś interesowało.
Gerpol.
Gerbo. Tak, jeszcze rękawiczki tu mamy. No, ale mamy całą tutaj piękną zestawę.
Gotujemy zupę pomidorową. Tu. Cały bajzel. Robimy jednak z ryżem. Jednak. Więc spoko. Potrzebowaliśmy, <laughs> tak, jak widzieliście, tutaj mamy sól, zamieniłam. I tu włożyłam herbatę. I chciałabym wam pokazać spodnie, które wczoraj kupiłam. O, wyglądają w ten sposób. Tu. Tak się kurde rozciągają. Totalnie nic nie czuję, jakbym miała. W środku mają takiego misia. O. Tylko jedyny problem w nich jest taki. Może to zobaczycie. Albo nie. Ale troszkę prześwitują. Tak troszkę. Minimalnie.
Dzisiejszy vlog to jest totalnie od kuchni. Tak. Byliśmy na grzybach. Tak jak widzieliście, małe przebitki razem z Luną na spacerze. Potem pojechaliśmy do Dino. Znaczy, <laughs> zatankować. I do Dino. Więc pokazuję wam, co kupiliśmy. 3 pomidory malinowe. Bułeczki. Szczypiorek z cebulką, bo do jajecznicy lubię dodawać. A serek taki zwykły, kefir, ser i lody. Takie.